Siema, ja jestem Piłkarski Geniusz, a na tym kanale znajdziecie wszystkie wiadomości o F1 i na moim drugim kanale, którym będzie link w opisie, znajdziecie moje granie w piłkę w klubie piłkarskim Mewa Kunice. Także my przechodzimy sobie do wiadomości. Przemysław Płacheta bohaterem meczu w Championship. Gra w Birmingham City, jest to mój idol, zarówno jak Vinicius Junior i wiele tutaj innych piłkarzy na tapecie, tutaj na tym obrazku. Płacheta zaliczył bardzo udany występ, to jego debiut, 28. mecz w The Championship i jakby uświęcił go golem, zdobył gola w 45 minucie. Co prawda nie był to jakiś najlepszy strzał, ale był na tyle mocny i celny, żeby pokonał bramkarza. Liverpool remisuje z Beniaminkiem, czyli Fulham. Beniaminkami jest Fulham, Nottingham Forest i Blackburn Rovers. Także to są trzy beniaminki tego sezonu. Zremisowali 2-2, dwa gole strzelił Mitrowicz i gola strzelił, z tego co pamiętam, Jota i na pewno Mohamed Salah. Początek Premier League, czyli tak, początek Premier League, czyli początek angielskich rozgrywek. Jest to najstarsza liga na świecie. Jeszcze jest problem z tym, aby wpisać na listę La Ligi Roberta Lewandowskiego, a sam się wypowiedział, że jest to dla niego bardzo ważny ruch transferowy dla jego rodziny i dla jego kariery. Wypowiadał się tak, że 34 lata to tylko liczba, że czuje się o wiele więcej i że może grać jeszcze z 4-5 lat, a wiadomo, trudno sobie wyobrazić Roberta Lewandowskiego, którego brakuje na jakimkolwiek mundialu. To już się tak przyzwyczaję. Takie nie można sobie wyobrazić końca kariery Leo Messiego czy Cristiano Ronaldo. No to jest mega trudne do takiego, dla tych, którzy bardzo doceniają Ronaldo, że nagle nie gra i że już nie ma tak naprawdę komu kibicować, jeżeli to jest jego jedyny idol. I teraz jeszcze powiem, to jest moimi idolami piłkarskimi. Jest to Płacheta, Vinicius, Robert Lewandowski i Cristiano Ronaldo. Także co, zostawicie suby na moim kanale i dam wam linki w opisie do innych kanałów, między innymi z Formuły 1 i właśnie do kanału o nazwie Moja droga na piłkarski szczyt. Tak jak mówiłem, występuję w klubie Mewa Kunice. Będę wrzucać tam sparingi z różnymi klubami. W tym miesiącu już na pewno zacznie się ten, jakby to powiedzieć, kanał i w lidze, jak będziemy grali i na turniejach na hali. Także co, zostawicie suby i łapki w górę, bo możemy dobić do tego tak miesiąca, do końca wakacji 10 subów. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!